Ale zanim dojedziemy do Machu Picchu, które oczywiście pewnie każdy z Was gdzieś tam kiedyś o nim słyszał, to sama droga z Cusco do Aguas Calientes, bo tak nazywa się mała miejscowość, z której wychodzi się na ten nowożytny cud świata, sama droga jest absolutnym przeżyciem, bo trzeba najpierw przejechać troszkę busem z pięknymi widokami, a potem wsiada się w pociąg Inca Rail, który jest takim pięknym drewnianym pociągiem. On ma na górze szyby, żeby można było obserwować szczyty, które są wokół nas, a ekipa obsługująca przebiera się w inkaskie pradawne stroje i przedstawia jakieś legendy, historie miłosne, no naprawdę coś niesamowitego. Jakby nasze polskie PKP chociaż w 1% tak traktowało klientów, to myślę, że w ogóle świat wyglądałby inaczej, więc sam fakt w ogóle, sama droga do tego Aguas Calientes była niesamowita. I wielokrotnie pewnie widzieliście zdjęcia Machu Picchu. I wielokrotnie widzieliście pewnie te ujęcia, a ja Wam dzisiaj pokażę trochę inne, takie, które się gdzieś tam nie pojawiają. Jeżeli chodzi o Machu Picchu, to ono powstało w 1440-1450 roku, tak mówią badacze. I ono powstało, zostało zbudowane pomiędzy dwiema górami, czyli na przełęczy. Tu jest właśnie jedna góra, no a tu niewidoczna, bo robimy z niej zdjęcie, druga góra na wysokości 2400 metrów, czyli prawie nasze polskie rysy. W dżungli, gdzie dojazd jest naprawdę bardzo, bardzo trudny i o ile Cusco zostało zdobyte i splądrowane przez hiszpańskich konkwistadorów, to do Machu Picchu nikt nigdy, żadna noga Hiszpana, chyba że turysty, ale wówczas jakby tutaj nie postanęła. Natomiast miasto rzeczywiście zostało, mieszkańcy opuścili miasto, no bo bali się rzeczywiście jakiejś rzezi i uciekli do dżungli. Miasto, które powstało w ciągu naprawdę kilku dekad i istniało, jakby świetność Machu Picchu to jedyne 100 lat, nie więcej. Czym w ogóle było Machu Picchu? Na pewno było świątynią władcy, bo wiemy, że mieszkał tutaj właśnie Pachacutec. Mieszkało tutaj ponad 1000 osób, to na pewno, nie tylko władca, nie tylko jego rodzina, ale również kapłani i służący, a także inżynierowie i rzemieślnicy, artyści, ponieważ właśnie artyści i rzemieślnicy byli tymi, którzy na przykład nie płacili podatków, więc już wtedy myślano chociażby o kulturze. To, co przeciekawe dla mnie na przykład, to to, że Machu Picchu zostało w taki sposób zbudowane i te wszelkie tarasy, które tutaj widać, że mimo, że znajduje się Na 2000, ponad 2000 metrów, mimo że znajduje się w rejonie sejsmicznym, aktywnie sejsmicznym i do tego w miejscu, gdzie mamy pory deszczowe, to jest absolutnie, absolutnie odporne na trzęsienia ziemi. Wszystkie te miejsca i te budynki powstały bez użycia zaprawy i tak jak powiedziałam, nie znali pisma, nie znali również koła. Ale Machu Picchu to nie tylko miejsce władcy, gdzie mieszkał władca, ale to także miejsce składania ofiar, to także miejsce, gdzie było obserwatorium astronomiczne, a tu z kolei mamy zegar. Ja teraz nie pamiętam dokładnie, jak w języku Quechua jest nazwa, ale jakby ten kamień to jest kamień, do którego przywiązane jest słońce. Tak jest, wydaje mi się, że to jest w ogóle przepiękne i poetyckie. Tak określali właśnie Inkowie ten kamień. A tutaj miejsce, w którym się gromadzono i w którym również składano ofiary. Natomiast spójrzcie po prostu, jak Machu Picchu jest otoczone. Tam są wszędzie góry w okolicach od 2 do 3 tysięcy metrów nad poziomem morza. Machu Picchu jest, tak jak wspomniałam, jednym z 7 nowożytnych cudów świata, więc Peruwiańczycy zdają sobie doskonale sprawę z tego, że turyści tam przyjeżdżają i będą przyjeżdżać. Przed COVID-em dziennie około 9 tysięcy osób, teraz około 4 tysiące, są wprowadzone limity, jest około 6 tras. Taka przyjemność kosztuje sam wstęp od 150 do 300 złotych, zależy jaką trasę wybierzemy i czy będziemy chcieli na przykład wyjść na jedną z gór, plus do tego nocleg, plus do tego dojazd i taka przyjemność nagle okazuje się, że kosztuje 1000 złotych. Natomiast ludzi jest naprawdę sporo, którzy chcą zobaczyć to miejsce. Jeżeli byście chcieli się wybrać, to polecam pierwsza grupy, pobudka 5 rano, 6 rano, 6 rano przed bramami i właściwie macie Machu Picchu dla siebie. To, co trzeba przyznać Peruwiańczykom, to to, że bardzo dbają o to miejsce. Wszędzie są strażnicy, którzy nawet jak usiądziecie na kamieniu, to od razu swoim gwizdkiem was przywołają do porządku. I też rozmawiałam, tam mieliśmy jeszcze innego przewodnika, który nam powiedział, bo właśnie Machu Picchu składa się jakby z takich dwóch głównych miejsc. Z góry, na którą można wyjść i skąd robimy te wszystkie zdjęcia, które znacie. I z tego dolnego miasta, to są właśnie zdjęcia z dolnego miasta. I on powiedział wprost, że jeszcze maksymalnie rok i po to, żeby chronić ten zabytek, dolna część Machu Picchu będzie zamknięta, nie będzie można już tam najprawdopodobniej wchodzić. Natomiast kilka tygodni temu odbyły się wielkie protesty w tym rejonie. Oczywiście jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o kasę. I Mieszkańcy okolicznych miejsc zablokowali kolejkę, która tam dojeżdża. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale te protesty cały czas się powtarzają, dlatego że już nie wchodząc w politykę, ale generalnie Peru, rząd peruwiański udostępnił jakby monopol jednej firmie, która dowozi turystów do Aguas Calientes i do Machu Picchu. No i pojawiły się protesty. Przez ponad 2 tygodnie żaden z turystów nie dojechał, niestety, do Machu Picchu. Więc to są no nigdy nie wiadomo, <laughs> czy się uda. Niestety w takich też czasach żyjemy. Natomiast prawdą jest to, że rząd peruwiański też sobie zdaje sprawę z tego, że ponad 80% osób, które przyjeżdża do Peru, chce zobaczyć Machu Picchu, co wiąże się oczywiście z ogromnymi pieniędzmi. Ile zdjęć można zrobić w Machu Picchu? Mnóstwo. W życiu tyle zdjęć nie zrobiłam, więc generalnie proszę? Tak, ogromna ilość, ale żeby nie było tak cudownie i tak pięknie, to trochę o trudach podróży, bo taka wyprawa wiąże się z różnymi trudami podróży. Oczywiście my się zawsze na takie wyprawy ubieramy w plecak, no bo z plecakiem najłatwiej jest się przemieszczać. No i tutaj po prawej stronie mój kolega, który w Cusco, który jest na wysokości 3300 metrów, dostał takich objawów choroby wysokościowej, że musieliśmy go podłączyć pod tlen. Akurat w Cusco właśnie, gdzie przyjeżdżają bardzo często turyści, jeszcze nawet nie drogą lądową, powoli tą wysokość obierając, ale na przykład samolotem, więc z poziomu 0 nagle przyjeżdżają na 3300 i to wtedy jest właściwie nierealne, żeby nie bolała głowa, żeby się nie pojawiły jakieś wymioty. W każdym razie kolega dostał tej choroby wysokościowej i to jest jeden z największych problemów podczas podróży do Peru i do Boliwii. Choroba wysokościowa jest związana, tak tylko pokrótce powiem, z tym, że w momencie wznoszenia się i po prostu wychodzenia czy wyjeżdżania na wyższe wysokości, nasz organizm otrzymuje mniej tlenu, bo im wyżej, tym mniej tlenu jest w organizmie, a im wyżej, dobrze mówię, tak? Bo tutaj mniej tlenu w organizmie, a jeżeli ma mniej tlenu w organizmie, to nasze tkanki są mniej dotlenione. I pierwsze objawy to ból głowy, Czasem jakieś nudności, problemy ze snem. Ja na przykład mam bardzo często problemy ze snem, potem jakieś wymioty. I to są jeszcze takie objawy, które można monitorować, niekoniecznie bagatelizować, ale to są takie objawy, które jeszcze nam pozwalają na to, żeby się wznosić. Ale jeżeli pojawia się ogromny ból głowy, jeżeli pojawia się duszności takie z takim uczuciem, że aż macie tutaj cegłę na piersiach i też mi się coś takiego kiedyś zdarzyło, albo no na przykład mocz, który ma nieodpowiedni kolor, no to to już jest kolejny etap i trzeba się zastanowić nad tym, żeby na przykład iść do szpitala albo schodzić niżej. No a następny poziom to już jest obrzęk płuc, obrzęk mózgu, halucynacje, też ślepota śnieżna, no i w konsekwencji też śmierć. Także jeżeli chodzi o chorobę wysokościową, nie można jej lekceważyć, ponieważ podczas wyjazdu do Peru jesteśmy na wysokościach 3300, 5000, a w Boliwii 3800, 4000 i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby tworząc sobie też program, trzeba zwracać uwagę na to, żeby się stopniowo po prostu wznosić. Tutaj mój kolega Hubert, który już po trzech, to był już drugi tydzień wyprawy, spał w każdym jednym możliwym momencie i to też ja też sypiam w każdym jednym możliwym momencie, jak jest tylko chwila. Także no też takie wykończenie i zmęczenie. No i oczywiście wiecznie na walizkach, więc cały czas gdzieś przechodzimy. Tutaj na przykład to środkowe zdjęcie to jest przekraczanie granicy peruwiańsko-boliwijskiej. Także <laughs> można i tak. Sama prawda, wiecznie na jakichś dworcach i jakieś mycie się gdzieś w jakichś łazienkach na korytarzach. Ale